Jeszcze troszeczkę tego śniegu mamy, chociaż chyba to i tak jest cała jego ilość, jaka tej zimy spadła. Ale już tą wiosnę, która chyba kalendarzowo się pojawi za miesiąc, już ją widać. Mamy żurawie, które prawdopodobnie w ogóle nie odleciały od nas, około 60 sztuk, bo były widziane kilkakrotnie. I teraz już powoli się zaczynają rozbijać na takie mniejsze grupy, po 7 sztuk, niektóre są już parami i trzymają się już bliżej takich rewirów, tych miejsc, gdzie będą chciały założyć platformę, czyli zbudować gniazdo na niej i tam złożyć jaja wiosną. W tym roku już kilkakrotnie widziałem taniec żurawi na śniegu. No, rzadki widok, z reguły to zawsze było wiosną, gdzieś właśnie w marcu, kiedy już tego śniegu nie było, a w tym roku ta temperatura, która w grudniu, w styczniu była tak wysoka, naprawdę w nich pobudziła już chyba hormony i zaczynały się już pierwsze tańce. Gdy czasami się pojawił jakiś śnieg, właśnie odbywało się to pięknie na tym śniegu. No. Dla nas ładny widok na śniegu, ale dla nich trochę było zimno. Ale te pary już są i trzymają te miejsca. Dla młodzieży szkolnej mamy właśnie teraz się odbywa zima w Poleskim Parku, są zajęcia, dział edukacji prowadzi takie fajne edukacyjne gry, zabawy dla młodzieży, ale również tak jak przy takiej pogodzie jak dzisiaj, również można wybrać się na jedną ze ścieżek, oczywiście z zachowaniem ostrożności, bo troszeczkę jest ślisko, ale już można zobaczyć i jak będzie właśnie troszeczkę cieplej, to na pewno i usłyszymy żurawie.